W kraju zbudowanym na tajemnicy pojawiła się garstka rzadkich filmów, ujawniających ponurą rzeczywistość najbardziej izolowanego kraju na świecie. To nie są zwykłe klipy, odsłaniają brutalne warunki, które Korea Północna usiłowała ukryć. Od desperackich ucieczek po dzieci zmagające się w trudnych warunkach, to jest to, co reżim próbował wymazać. Co przez cały ten czas ukrywali? Zostań z nami, gdy odkrywamy nagrania, których świat nigdy nie miał zobaczyć. Dziesiąta historia Kim Dong-chula. Poznaj Kim Dong-chula, amerykańskiego biznesmena, który zaryzykował wszystko, aby wejść do jednego z najbardziej tajemniczych krajów świata, Korei Północnej. Już od młodych lat przyciągały go socjalistyczne ideologie, więc w dwa tysiące pierwszym roku z żoną rozpoczął pracę misyjną w Chinach, mimo jej początkowego oporu. szesnaście lat po ślubie odkrył szokującą prawdę. Wujek jego żony miał powiązania z wysokim oficerem wojskowym Korei Północnej, Haien Yong-hoem, który został stracony w dwa tysiące piętnastym roku. Kiedy Chiny zaostrzyły restrykcje wobec zagranicznych misjonarzy, Kim zwrócił swój wzrok na Koreę Północną. Dzięki powiązaniom rodziny żony, w kwietniu dwa tysiące czwartego roku nie tylko wszedł do Pongkangu, ale także założył własny biznes, inwestując w niego swoje całe bogactwo, czyli dwa miliony sześćset tysięcy dolarów amerykańskich. Jako kluczowa postać w zewnętrznej współpracy gospodarczej Korei Północnej, przyciągnął zagranicznych inwestorów i zdobył rzadkie wglądy w reżim. Jednak sukces Kima nie mógł uciszyć jego rosnącego niepokoju wobec reżimu. W dwa tysiące dziewiątym roku podjął decyzję, która zmieniła jego życie. Zaczął szpiegować dla Centralnej Agencji Wywiadowczej U S A. Przez pięć lat potajemnie zbierał informacje, unikając czujnych oczu północnokoreańskich władz. W dwa tysiące czternastym roku jego bunt kosztował go wiele. Po tym, jak północnokoreańscy urzędnicy zniszczyli część jego biznesu, otwarcie ich skrytykował, co było niebezpiecznym czynem w kraju, gdzie sprzeciw jest śmiertelny. Nieświadomy niebezpieczeństwa, Kim wrócił do Korei Północnej w październiku dwa tysiące piętnastego roku na obchody rocznicy Partii Pracy. Został szybko aresztowany, związano mu oczy i zabrano go w tajne miejsce. W desperackiej próbie przetrwania Kim wciągnął sześciu północnych Koreańczyków, którzy nigdy więcej nie zostali widziani. Początkowo Kim został skazany na śmierć, ale jego kara została zmniejszona do dziesięciu lat ciężkich robót. W marcu dwa tysiące szesnastego roku, płacząc, przyznał się w telewizji państwowej do szpiegowania dla Korei Południowej, pomijając jakiekolwiek wzmianki o C I A, prawdopodobnie z obawy o swoje życie.
W zaskakującym zwrocie wydarzeń, wysiłki dyplomatyczne prowadzone przez prezydenta Donalda Trumpa zapewniły uwolnienie Kime w maju dwa tysiące osiemnastego roku. Niespodziewanie powiedziano mu, aby zmienił ubranie, a kilka godzin później był już w samolocie do domu w Stanach Zjednoczonych. Od powrotu Kim dzielił się swoją przerażającą historią, nieustannymi przesłuchaniami, brutalnym nadużywaniem i wpływem na jego zdrowie. Jego doświadczenie oferuje rzadki, przejmujący wgląd w brutalne realia życia pod rządami Korei Północnej, reżimu, który jest zdeterminowany, aby pogrzebać historie takie jak jego. Jak historia Kime zmieniła twoje postrzeganie życia pod rządami Korei Północnej? Która część jego doświadczenia najbardziej z tobą rezonowała? Napisz w komentarzach. Dziewiąta historia Otto Warmbiera. Korea Północna to kraj tajemnic i niebezpieczeństwa, a tragiczna historia Otto Warmbiera jest surowym przypomnieniem jej okrucieństwa. W wieku dwudziestu jeden lat Otto zatrzymał się w Korei Północnej w drodze do Hongkongu, skuszony przez biuro podróży obiecujące bezpieczną przygodę. Jednak gdy miał opuścić kraj drugiego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, jego koszmar się rozpoczął. Aresztowany za próbę kradzieży plakatu propagandowego, Otto został skazany na piętnaście lat ciężkich robót za to, co wydawało się drobnym wykroczeniem. Zaledwie kilka tygodni później, w marcu, Otto zapadł w śpiączkę w tajemniczych okolicznościach. Przez ponad rok Korea Północna ukrywała prawdę, twierdząc, że zachorował na botulizm i stracił przytomność. W czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku Otto został odesłany do U S A, wciąż w śpiączce, gdzie nigdy się nie obudził. Jego rodzice podjęli rozpaczliwą decyzję o odłączeniu go od aparatury podtrzymującej życie, a on zmarł dziewiętnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Chociaż raport koronera nie wykazał oznak urazów fizycznych, mózg Otto był pozbawiony tlenu, co doprowadziło do jego śmierci. Korea Północna zaprzeczyła jakimkolwiek nadużyciom, ale w dwa tysiące osiemnastym roku amerykański sąd uznał reżim odpowiedzialnym za tortury i śmierć Otto, przyznając odszkodowanie jego rodzinie. Historia Otto jest przerażającym przypomnieniem brutalnej, nieprzewidywalnej rzeczywistości w Korei Północnej. Jak daleko posunąłbyś się, aby uciec z miejsca, gdzie wolność jest tylko marzeniem? Zanim przejdziemy dalej, mam dziesięciosekundową prośbę do was wszystkich. Jeśli możecie nam pomóc, naciśnijcie przycisk subskrybuj. To wiele dla nas znaczy. W zamian obiecujemy, że będziemy robić ten program jeszcze lepszym dla was. Umowa? Ósme próby ucieczki przez granicę Korei Północnej. Na tych przerażających nagraniach z granicy Korei Północnej i Chin rozgrywa się desperacka ucieczka przez zamarzniętą rzekę, która dzieli te dwa narody. To śmiertelne przejście dla większości. Północnokoreańscy strażnicy, uzbrojeni i gotowi, obserwują dezerterów, często z rozkazem strzelania na widok. Nieliczni przeżywają. Film dokumentuje matkę i jej małą córkę, które ryzykują wszystko.
Gdy stają na lodzie, tragedia uderza, matka zostaje postrzelona i nie przeżywa, pozostawiając dziecko uwięzione, zamarznięte ze strachu. Jej los pozostaje nieznany, ale jej szanse na przetrwanie są znikome. W ciągu ostatnich siedemdziesięciu pięciu lat tylko dwieście dezerterów dotarło do Stanów Zjednoczonych. Większość prób kończy się aresztowaniem, przymusową pracą lub więzieniem. Przekupstwo strażników granicznych, choć czasami próbowane, to niebezpieczna gra, która często kończy się niepowodzeniem. Nagranie nie pozostawia wątpliwości co do okrucieństwa reżimu. Gdy żołnierze ciągną ciało matki z powrotem do Korei Północnej, jedno jest pewne: przyszłość córki, jak wielu innych, jest pełna niewycierpienia. Dla wielu ucieczka z Korei Północnej to śmiertelna gra, ale co z tymi, którzy pozostają uwięzieni w jej granicach, nieustannie karmieni propagandą? Siódma propaganda antyamerykańska. W szokującym ujawnieniu Instytut Rozwoju Południa i Północy z siedzibą w Seulu, współpracujący z północnokoreańskimi dezerterami, uzyskał nagrania, które Korea Północna prawdopodobnie chciałaby wymazać. Film, nakręcony w szczytowym okresie pandemii COVID dziewiętnaście, pokazuje widzów w maseczkach w amfiteatrze. Od dziesięcioleci Korea Północna izoluje się, ściśle kontrolując wszelkie zagraniczne treści. Tylko materiały zatwierdzone przez reżim są dozwolone, z surowymi karami dla tych, którzy zostaną przyłapani na posiadaniu zakazanych mediów. Ostatnio zagraniczne media, szczególnie południowo-koreańska popkultura, zaczęły powoli przenikać przez rosnący handel z Chinami. Jednak Korea Północna szybko zatrzasnęła te drzwi, ponownie wprowadzając surowe zakazy i zaostrzając kontrolę nad wpływami z zewnątrz. Nowo ujawnione nagranie odsłania coś mroczniejszego. Północnokoreańscy żołnierze strzelają do celów przypominających amerykańskich żołnierzy. Opublikowane krótko po tym, jak Korea Północna ogłosiła stan wojny z Koreą Południową, podsyciło antyamerykańską propagandę, przedstawiając U S A jako imperialistycznych agresorów, a Koreę Południową jako państwo marionetkowe. Te filmy mają na celu wzbudzenie narodowej dumy i ukazanie Kim Jong-una jako potężnego obrońcy. Jednak prawdziwe pytanie brzmi, jeśli konflikt wybuchnie, jak to się rozwinie? Wojsko Korei Północnej liczy do miliona żołnierzy, podczas gdy Korea Południowa, z podobnymi siłami, ma prawie trzydzieści tysięcy amerykańskich żołnierzy wspierających je. Czy Korea Północna będzie w niekorzystnej sytuacji? Te nagrania pozostawiają nas z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. Czy to tylko kolejny pokaz siły, czy wgląd w coś znacznie bardziej niebezpiecznego? Szóste sauny na międzynarodowym lotnisku w Pongkangu.
Możesz się zastanawiać, dlaczego obywatele Korei Północnej nie mogą po prostu wymknąć się pod pretekstem podróży międzynarodowej. Powód jest prosty. Nie mają pozwolenia na wyjazd. To jest międzynarodowe lotnisko Sunan w Pongkangu, stolicy Korei Północnej. Choć może wydawać się dziwne, że w kraju, w którym większość obywateli nie ma prawa do podróżowania za granicę, istnieje międzynarodowe lotnisko, spełnia ono kilka istotnych funkcji. Po pierwsze, lotnisko jest głównie wykorzystywane do oficjalnych spraw państwowych. Działa jako kluczowy punkt wejścia dla zagranicznych dostojników, dyplomatów i specjalnych delegacji, które odwiedzają Koreę Północną na spotkania i negocjacje na wysokim szczeblu. Te interakcje są kluczowe dla ograniczonych relacji dyplomatycznych kraju. Po drugie, mimo ciężkich sankcji międzynarodowych, to lotnisko obsługuje import i eksport towarów do i z Korei Północnej. Chociaż handel kraju jest mocno ograniczony, niektóre towary komercyjne wciąż przedostają się na zewnątrz, pomagając utrzymać niektóre sektory gospodarki Korei Północnej na powierzchni. Zaskakująco, kilku Koreańczyków Północnych otrzymuje pozwolenie na podróżowanie za granicę. Zazwyczaj są to wysoko postawieni urzędnicy rządowi, dyplomaci i wybrani profesjonaliści, którzy mogą opuszczać kraj w celach oficjalnych lub na specjalistyczne szkolenia. Dla tych osób międzynarodowe lotnisko Sunan w Pongkangu jest bramą do świata zewnętrznego. Poza swoimi praktycznymi zastosowaniami, lotnisko jest także symbolem narodowej dumy. To wiadomość dla świata, że Korea Północna może utrzymywać międzynarodowe połączenia i angażować się w dyplomację, nawet jeśli większość jej populacji pozostaje izolowana. Więc jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w Pongkangu, nie oczekuj długich kolejek czy zatłoczonych terminali, to lotnisko jest używane do zupełnie innych celów. Piąte występy wojskowe w Korei Północnej. W niepokojącym pokazie surowej siły i wytrzymałości, północnokoreańscy żołnierze przekraczają granice ludzkiej tolerancji na ból. Bez koszul rozbijają cegły, wyginają metalowe pręty za pomocą swoich gardeł i uwalniają się z łańcuchów, wszystko to pod czujnym okiem dyktatora Kim Jong-una i jego lojalnych pomocników, którzy cieszą się tym spektaklem. Ruchy sztuk walki żołnierzy wyglądają jak wyjęte z akcji lat osiemdziesiątych, z nagimi ciałami znoszącymi niewyobrażalne wyczyny. Jeden leży na łóżku z kolcami, gdy betonowa kostka jest rozbijana na jego brzuchu. Inny podnosi stawkę, leżąc na potłuczonym szkle przed zniesieniem tego samego brutalnego uderzenia. Te występy wydają się bardziej groteskowym konkursem wytrzymałości niż prawdziwym treningiem wojskowym. Jednak mimo imponującego spektaklu, istnieje niewiele dowodów na praktyczną gotowość bojową. Żołnierze wyginają metal, ale gdzie są przysiady czy rzuty siłowe? Te akty budzą poważne wątpliwości co do ich rzeczywistej gotowości do nowoczesnej wojny.
Czwarty głód dzieci i niedożywienie. Nagranie jest przejmujące, a jego cel jest przerażająco niejasny. Eksperci uważają, że Korea Północna używa go, aby cicho demonstrować swoją władzę, celując zarówno w krajową, jak i międzynarodową publiczność bez rozgłosu parady wojskowej. Ale to, co następuje, jest jeszcze bardziej niepokojące: skrajne niedożywienie, szczególnie wśród dzieci. W Korei Północnej praca dzieci to brutalna rzeczywistość, pogłębiona przez poważny głód. Około sześćdziesiąt tysięcy dzieci znajduje się na krawędzi głodu. Jednak oferowanie pomocy jest niebezpieczne. Międzynarodowe sankcje czynią prawie niemożliwym wysyłanie żywności lub zapasów, ponieważ organizacje charytatywne i firmy transportowe obawiają się naruszenia tych ograniczeń. Przekazywanie funduszy jest powolne i ryzykowne, a większość linii żeglugowych odmawia działalności w tym kraju. Ostatnie raporty ujawniają, że Korea Północna potajemnie wysyłała węgiel do Rosji, a następnie do Korei Południowej i Japonii, prawdopodobnie naruszając sankcje. W miarę jak kryzys się pogłębia, więcej dzieci będzie cierpieć i umierać. Wiele już zmarło z powodu niedożywienia i śmiertelnej biegunki spowodowanej złymi warunkami sanitarnymi. UNICEF jest jedną z nielicznych organizacji z ograniczonym dostępem, ale są przytłoczeni. Sytuacja przypomina boleśnie głód lat dziewięćdziesiątych, który zabił do trzech milionów ludzi. Dziś prawie dwie na pięć osób w Korei Północnej pozostaje niedożywionych, a tragicznie, wydaje się, że nie ma końca ich cierpieniu. Gdy głód nadal trzyma naród w szponach, dzieci są pozbawione nie tylko jedzenia, ale także dzieciństwa. Co gorsza, muszą znosić ciężką pracę. trzy. Praca dzieci. Podczas gdy większość dzieci na świecie chodzi do szkoły lub się bawi, rzeczywistość w Korei Północnej jest znacznie mroczniejsza. Dzieci już od pięciu lat są zmuszane do pracy w brutalnych warunkach, wbijając gwoździe, nosząc ciężki piasek i łamiąc klify gołymi rękami. Maleńkie ciała wykonują ciężkie zadania przeznaczone dla dorosłych, wszystko to pod surowym okiem nauczycieli wydających rozkazy. Ukryte nagrania z prowincji Ryanggang i Chagang ujawniają przerażające warunki. Te dzieci pracują do dziesięciu godzin dziennie w obozach pracy, znosząc surowe kary, jeśli nie spełnią niemożliwych wymagań. Wiele z nich nie odwiedziło klasy od ponad roku. Jednak męka wykracza poza fizyczne cierpienie. Stają w obliczu nieustannej indoktrynacji i psychicznego nadużycia, pozbawione dzieciństwa, a ich umysły są zniekształcone przez reżim, który nie dba o ich cierpienie. Jak długo te okrucieństwa mogą trwać i ile jeszcze Korei Północnej uda się ukryć przed oczami świata?
Drugie dwie osoby skazane za oglądanie zagranicznych mediów. Na tych rzadkich i przejmujących nagraniach zyskujemy wgląd w surową rzeczywistość, z jaką muszą się zmagać Koreańczycy Północni, gdy odważą się złamać surowe zasady reżimu. Ujęcia uchwycone przez zespół badawczy z Korei Południowej ujawniają szokującą karę. Ale to, co zaskakuje ludzi, to nie wyrok ciężkich robót, ale powód, dla którego zostali ukarani. Jeśli zgadniesz milion razy, prawdopodobnie nigdy nie odkryjesz prawdziwej odpowiedzi. Dwaj mężczyźni zostali oskarżeni o przestępstwo, które w innym miejscu wydawałoby się błahe, oglądanie i dystrybucję zakazanych południowokoreańskich dramatów telewizyjnych, znanych jako kramas. W Korei Północnej jednak taki kontent jest surowo zabroniony, a każdy, kto zostanie przyłapany na tym, staje w obliczu poważnych konsekwencji. Nagranie pokazuje ponurą scenę. Dwóch mężczyzn stoi na scenie w tłumie setek widzów, wszyscy w identycznych białych koszulach. Dwaj mężczyźni, otoczeni przez mężczyzn w surowych mundurach wojskowych, stają przed panelem sześciu urzędników siedzących za trzema stołami. Jeden z urzędników wysuwa się do przodu, aby publicznie ogłosić ich przestępstwa, oskarżając ich o oglądanie i dystrybucję treści z marionetkowego reżimu, określenia, które Korea Północna używa, aby poniżyć Koreę Południową, z którą ma napięte relacje od dziesięcioleci. Za swoje przestępstwa mężczyźni zostali skazani na dwanaście lat ciężkich robót. Zbyt młodzi, z całym życiem przed sobą, teraz stają przed przyszłością ukształtowaną przez nieugięty uścisk reżimu. Przyciągnięci przez urok zagranicznych mediów, ich los został przypieczętowany w momencie, gdy zostali narażeni na południowokoreańską kulturę, zmieniając ich życie na zawsze. A na koniec, podczas gdy wielu stawało w obliczu lat ciężkich robót, inni uciekli przed swoim ponurym losem, tylko po to, by stanąć w obliczu jeszcze gorszych konsekwencji. Co się dzieje, gdy sprzeciwiasz się Korei Północnej nie raz, lecz dwa razy? Pierwsza kobieta, która uciekła i została zabita. W dzisiejszym filmie zagłębiamy się w jedną z historii, które Korea Północna desperacko chce wymazać z historii. To przejmująca opowieść o kobiecie, która odważyła się dwukrotnie uciec z przytłaczających warunków życia pod rządami reżimu. Po tragicznej śmierci męża w wyniku brutalnych warunków w Korei Północnej podjęła odważną próbę ucieczki z kraju. Jednak jej ucieczka została przerwana. Strażnicy złapali ją, zanim zdążyła dotrzeć do bezpieczeństwa i wciągnęli z powrotem. Jej kara? Wyrok ciężkich robót to nie do zniesienia rzeczywistość dla wielu Koreańczyków Północnych, którzy są poddawani morderczym, nieludzkim warunkom. Pomimo surowych konsekwencji, podjęła niewy decyzję, aby spróbować ponownie. Słaba, wątła i wyczerpana brutalną pracą, postanowiła ponownie spróbować wolności. Ale jej ciało, już zbyt zmęczone, nie mogło jej za daleko.
Po raz kolejny została złapana. Tym razem wydarzenia przybrały jeszcze mroczniejszy obrót. Świadkowie obserwowali, jak była zawiązywana w oczy i zabierana, oddzielona od innych więźniów, a jej los stawał się jeszcze bardziej przerażający. Nikt jej już nie widział, aż do momentu, gdy pojawiło się niepokojące zdjęcie. Fotografia przedstawiała bezwładną kobietę, którą przypuszczalnie była ona, umieszczoną w kontenerze. Co się z nią stało później, pozostaje tajemnicą. Czy została wrzucona do morza? Czy jej ciało rozpuszczono w kontenerze? Prawda może nigdy nie zostać poznana. To, co wiemy, to że historie takie jak ta ujawniają przerażające długości, do jakich Korea Północna jest gotowa się posunąć, aby uciszyć każdego, kto odważy się im sprzeciwić. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, proszę, daj mi lajka i nie zapomnij zasubskrybować kanału GLOBE ROUGE. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij film, który pojawi się na Twoim ekranie teraz. Jestem pewny, że spodoba Ci się ta treść. Napisz w komentarzach, jaki kraj chciałbyś zobaczyć w naszym kanale. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.